Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kanale Najlepsze Fury. Samochody używane, bezwypadkowe, z gwarancją. Chciałbym krótko Państwu pokazać prezentację Opla Mokki, którego mamy właśnie w ofercie. Opel Mokka z 16 roku, sprowadzony z Niemiec, z motorem 1.4 turbo, benzyna, 140 koni, wyposażony w manualną skrzynię biegową, sześciobiegową. Tak jak wspomniałem, samochód jest sprowadzony z Niemiec od pierwszego właściciela, de facto prywatna osoba. Samochód regularnie serwisowany w autoryzowanym serwisie. Wszystko jest udokumentowane, potwierdzone dokumentacją, czy to książka serwisowa, czy to faktury, czy to też niemiecki TÜV. Samochód obecnie ma przejechane 112 tysięcy kilometrów. Jest sprawdzony, zweryfikowany przez nas. Każdy samochód staramy się skrupulatnie zweryfikować, sprawdzić jego zawieszenie, jego podwozie, ogumienie, hamulce, układ cały hamulcowy. Mamy zasadę, że jeżeli coś wymaga wkładu, ingerencji, to wymieniamy, naprawiamy. Samochód obecnie jest po pełnej korekcie lakieru, dlatego mam nadzieję, że widać też na filmiku, że stan tego lakieru jest naprawdę bardzo ładny, bardzo zadbany, ładnie się błyszczy i ładnie prezentuje. Jeżeli chodzi o koła, mamy zamontowane tutaj koła wielkości, już podejrzymy, 19 cali, czyli 225, 45, 19. Bardzo ładny wzór, opony Goodyear z bardzo ładnym bieżnikiem, jak i na tylnej osi, tak i na przedniej osi. Felgi nieporysowane, nieuszkodzone od krawężników. Tarcza też naprawdę w bardzo ładnym stanie, śmiało można jeszcze, myślę, że dwa sezony pojeździć, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Samochód jest wyposażony